Hejka, dzisiejszy filmik będzie troszeczkę inny i wyjątkowy. Wiecie, czym jest hojny Drop Challenge? Jest to akcja, w której równowartość wydropionych kart wpłacamy na cel charytatywny, a dokładnie na zakup prezentów dla dzieci chorych onkologicznie. A dzięki współpracy ze sklepem Świat Kart ja również w tym roku mogę się do tej akcji przyłączyć. Mam tutaj dziesięć boosterów, także zobaczmy, co kryje się w środku. A więc z dziesięciu boosterów mamy taki dropik. Jestem naprawdę mega zadowolona z tej karty. Jest przepiękna. A to nam daje tyle. Was również zachęcam do wsparcia, udostępniania zbiórki i do dołączenia do zabawy.